Cześć kochani, z tej strony Panda, witajcie na moim kanale. W kolejnym odcinku Pokemon Pearl and Diamond. No co my tu? Explore City. A co dokładnie mamy zrobić Explore? No tutaj mamy jakąś... No, prawie na mojej głowie jest jakaś flaga. Dobra, to idźmy zobaczyć, o co chodzi. Może tutaj ten gość coś mi powie? Halo? O! T M-a dostaliśmy. Spoko. Fajnie dostawać T M-y za darmo. Masażyk. O, frajerzyna ze Szczecina. See you around! No dobrze, to see you around w takim razie. Co to za wyzwanie jest? Zobaczmy. Mm. Jakiś fighting. Wygląda na to. Mhm. Nie wiem, o co chodzi.
Przed chwilą... O. Właśnie. Ja przed chwilą pchnęłam tamte i teraz nie mogę. No przesunąłbyś się, gościu. Jak ja mam tam iść? Gdzie co, no ludzie, nie mam zielonego pojęcia. Hmm. Aha. Hmm. Hmm. Hmm.
Mhm. Mhm. Nie lubię takich ścianek, Boże. Mm. No co ja mam teraz zrobić niby? Powinnam tam móc przejść. Tutaj. Żeby se pchnąć tamtą ściankę. Hmm. Nie wiem. Aha. Dobra, chyba odkryłam. O Jezus. No, no. Ustaw się. Finito. Czujecie? Trzeba było pchnąć w drugą stronę. Teraz musimy biec tutaj. Tutaj. O, tu, tu, tu. Znowu sobie to pchnąć. Nie tu. To co musimy znowu pchnąć. Jeszcze troszkę niżej. Troszkę wyżej. O, to co musimy pchnąć z powrotem. Teraz tuptamy tutaj. I tutaj, tu sobie tuptamy. Daleko. Tu, tu, tu. Tu. I tu. Teraz. Ja pierdolę. Zaraz kurwa zwariuję. To co musimy pchnąć tu. I teraz uwaga. Już kurwa co możemy normalnie tędy przejść. Nie, nie możemy sobie kurwa normalnie tędy przejść. Musimy ten... Musimy tuptać znowu naokoło. O mój Boże! Zaraz mnie pokopię w tych Pokemonach.
Tuptamy sobie tutaj. Zapieprzamy do tego gościa, kurwa, z tyłu. Tu musimy sobie to pchnąć. To sobie pchamy tu. Tuptamy sobie. Kurwa, bo jak żeby inaczej. Tutaj co robimy? Co ja tu kurwa muszę zrobić? A, już wiem, co muszę zrobić. Dobra. Tu muszę znowu tutaj do tego gościa. Muszę to pchnąć w tę stronę. Teraz tuptamy tu. To musimy pchnąć w tą drugą stronę. Pchamy sobie to tu. Tuptamy sobie znowu tutaj. Ci oczywiście już nas nie zaatakują, bo są zgładzeni wszyscy. To se pchamy tu. Jeszcze zapasowo sobie tu dojdziemy. I wtedy możemy pchnąć to do końca. Teraz uwaga. Czy ja przejdę tędy? Przejdę tędy, aleluja. I teraz musimy sobie jeszcze to pchnąć. Znowu. Pchniesz to. O! Dobra, mamy to pchnięte. Schodzimy na dół. Idziemy na górę. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Pchamy se to. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Nie, możemy iść tu. Aleluja, że możemy iść tutaj. Idziemy sobie na dół, za tego ludka. I proszę państwa... Tam, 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 tam. Kurwa. Jebnę ci zaraz postać. I mamy naszego gym leadera. Aleluja! Jakaś Malin. Ona jest fighting gym leaderem. Oczywiście wszyscy ci, co tutaj byli, to oni byli fighting. Tak więc ona też jest fighting. Czy jesteśmy ready? Tam, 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 tam. No dobrze. Przyznam, że do niej musicie się trochę przygotować. Eee, o, Gastly mnie ewoluuje właśnie. Dlaczego musicie się przygotować? Eee, ona używa Machompa na pewno. Używa Meditate'a. Medit? Meditate. Jak to zwał, tak zwał. No i ostatniego ma na trzydziestym levelu Lucario. I na Lucario musicie uważać, bo ma jeden atak, który was atakuje, potrafi wam zabrać całe H P i przy okazji on sobie odnawia to H P.
Więc bardzo musicie uważać, ale Lucario jest, y, nie jest odporny na ogień, na fightingowe, y, na groundy, to więc tu będziecie mieć przewagę nad nim, ale mówię, musicie bardzo mocno uważać na nią. Tak więc yy, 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 no tak, wypadł mi z tym. Yy. No łatwo nie było z nią. Musiałam sekundę pomyśleć, jak tutaj ją załatwić. Tak więc... Ale mamy. Jest super. Możemy... Fly. O, T M-a przy okazji dostaliśmy od niej. Co dostaliśmy? O, właśnie ten Drain Punch. Zajebiste. Ja muszę, kurde, tylko Lucario zdobyć. Uważam, że to jest, to jest dobry Pokémon. Nie wiem, jaka jest wasza opinia. Ja uważam, że Lucario jest dobrym Pokémonem i warto, warto go złapać. Warto go trenować. O Jezu, ten znowu. Czego? Mhm. Oczywiście tamci znowu widzę szaleją. Dobra, e, czekajcie. E, muszę iść się zregenerować. Jak widzicie, mój Hunter dostał w dupę. E, kurna, znowu nie tutaj polazłem. E, mój Hunter dostał w dupę, ale na tego Meditate'a jest, wydaje mi się, że najlepszą opcją. Czy ogólnie Ghosty są bardzo dobrą opcją na niego.
No później Machop to u mnie Kadabra był, tak więc yy, psychiczne, najlepiej Confusion też dość dużo zdziałacie. Mm. Dobra, idźmy tego dziada ratować. Kurwa, gdzie on jest teraz? O Jezu, gdzie on powiedział, że będzie? No tam jest. Eee. Dobra. Już go widzę. Tędy? Tędy. Chodź, chodź. Co ja, pomocna dłoń. Dawaj. Jeden na jednego. <laughs> Co to kolejne miasto? A my co mamy robić? Make your way. Milky Way'a mamy zrobić. <laughs> Do następnego miasta. Uff. Mm. Przyznam, że... O! Tego chcę wyszkolić troszeczkę. Czy coś jest? Nic nie ma. Ale wiecie co? Tu chcę jeszcze zobaczyć. Do tego budynku. Tu, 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 tu. O tu. Nie tu, tu. Tu chcę wejść. Tu. Dokładnie.
Co tu ciekawego jest? A, tu można coś kupić. Kupmy Pokeball. O, jak dużo mam. Tak, tyle mi się przyda. O, te robole są drogie. Może być. Nie będzie siedem. To też się przyda. Mały shopping zrobimy tutaj. No dobrze, a teraz... Nie, już nic nie chcę. Czy ona będzie sprzedawać to samo? Ciekawe. A nie, czyli ty... Dobra. Potiony nam się przydadzą. Dobra. Nie, już nic nie chcę. A co tutaj jest? Coś będzie? W ogóle? Ciekawego? Aha. Tutaj znowu jest coś do kupienia, sprzedania. Kuźwa, jakie to wysokie jest. Jeszcze? O matko święta. No nie wierzę. Nie!
Mhm. Coś tam dostaliśmy. Jak za darmo to fajnie. Zawsze fajnie. Aha. No szkury! Jebnę ten kontroler. Dobra. Czyli tu sobie było coś takiego. Tam są jakieś schodki. Chodźmy na te schodki. Chcę zobaczyć schodki. Chcę zobaczyć schodki. No nie wiem, jakaś dziura. To. Ha! Właśnie myślałam, że coś widzę. Aha. To się dużo dowiedziałam. Kurwa, mapa przeklęcia. Już mnie wkurzyć zaczynasz.
Czy ja obstawiam, że będziemy szli w dół? Co tu za licencja łazi? Chcesz pogadać? Chcesz pogadać? Chcesz pogadać? Aha. Super. Super się dowiedziałam, że twój szalik poleciał, bo wiatr go zabrał. No to właśnie myślałam, że w dół. Eee... Astoria City. Czyli będziemy musieli iść do następnego miasta. Myślałem, że tam będzie kolejna odznaka. Aha. O, tu możemy view budget zrobić. Dobra, czyli mamy trzy. Jeszcze pięć. Super. Kogo mamy? Kuźwa, jakieś dziwne postacie. Dobra, następny co będzie wodny? O matko, czyli muszę jakiegoś trawiastego Pokemona. Mm. Ta różowa będzie, obstawiam, Fairy albo Psychic. Ten nie wiem, co może być Steel. Ta może być Ice'owa. Ta dziewczyna. A ten ostatni Electric. Stawiam, że w tej kolejności oni będą. Eee, czy mam? Czy mam jakiegoś Pokemona? Aha, czemu mi nie weszło? Eee, Pokemona trawiastego? Mam. Z tą fasolkę mam. No kurwa, zajebiście. Eee. Hmm. Mam też jajco. No wodny jest elektryczny dobry, to jest, mam Luxio. Ale ten też by się przydał. Czy przydałby się jakiś trawiasty dobry? No nic, na razie raczej będziemy chodzić z tymi Pokemonami. Chyba że złapę jakiegoś trawiastego. W następnym odcinku na pewno pójdziemy do następnego miasta, zdobędziemy następną odznakę, przynajmniej się postaramy, na pewno połapiemy troszkę Pokemonów. No i co? Mm.
Trochę nam się jeszcze tu zajdzie zapewne z tymi Pokemonami. Ile zostało nam miast? Tu mamy jedno, drugie na górze. Tu jest jeszcze jedno szare. E, tu są jakieś malutkie. Dwa duże, trzy, cztery, pięć. Tu jakieś sześć. No, jeszcze troszkę, troszkę nas czeka. Mm. I co? Na pewno jak będę znajdywać jakieś, e, podpowiedzi, jak można pozdobywać parę Pokemonów i tak dalej, to też wam będę przekazywać. A co? Za dzisiaj wam dziękuję. Proszę o zostawienie lajków, subskrypcji, komentarzy oczywiście. E, I co? Do następnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!